Młody, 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 gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Szukałeś mnie?
Tak, nie, znaczy się nie ja. Profesor cię szuka i kazał mi cię znaleźć.
Gdzie on jest?
W swoim gabinecie. Czeka na ciebie. Ej, czemu wyglądasz jak...
Tak, wiem. Jak tajny agent.
Nie, jak przedsiębiorca pogrzebowy.
Nieważne, chodźmy już.
Bąk, powiedz, co wiesz o atakach hakerskich na serwery akcji powołaniowej?
Wystarczy obejść kontroler pamięci, wpiąć się do głowicy matrycowej SVD i wyłączyć identyfikatory. A o co chodzi?
Hasło w krzyżówce. Nie, nie pasuje. Mam do ciebie sprawę. Byłeś na ostatnim czuwaniu?
A więc?
Tak myślałem. Mam do ciebie zadanie bojowe. Chcę, abyś przygotował następne czuwanie 26 listopada tego roku.
Profesorze, dlaczego wybrał pan mnie do tej misji?
Bo Bąk, ty. I tylko ty. Byłeś pod ręką. Do widzenia. Aha, i jeszcze jedno.
Słucham?
Zamknij drzwi, jak będziesz wychodził. A, i jeszcze jedno.
Tak, sir.
Zapomniałem. A, i jeszcze jedno.
Nie reaguj, bo nigdy stąd nie wyjdziemy.
James Bond, co on ma na celu? O tak, trafić do wielu. James Bond, niezły ze mnie agent. Lepiej weź siądź, bo znowu nadaję.
Secret Service for my king. I'm always ready, Your Majesty.
Przydałby nam się ktoś, kto zna to miasto jak własną kieszeń.
Jakub Bąk powróci.